Dzień dobry. Dzień dobry, moi drodzy wszyscy. Dzisiaj jest w połowie dnia, jest upał, jest bardzo gorąco, i, ale przyszło mi coś do, do głowy i tak <laughs> w przerwie sprzątania, w soboty zawsze sprzątam. Na, na, w tej przerwie nagram wam kawałeczek o, no, o pracy na emigracji. E, wydaje mi się, że to będzie bardzo taki temat, <laughs> no, jak na ten kanał, to taki akuratny. No i opowiem, opowiem o kilku pracach, konkretnie no, o trzech, które uważałem, że, że są no, degrading, czyli, czyli poniżające. Wiecie, będąc, będąc na emigracji, zwłaszcza na początku, kiedy ta zarobkowa emigracja tu przyjeżdżała i, no i pracowałem w rzeźni bardzo ciężko fizycznie, pomimo że miałem no, papiery i byłem na stałe, to, to pracowałem w tak zwanym sweatshop, to można nazwać, czyli no taki, no tam, gdzie tych nielegalnych przyjmują i tam pracują troszkę ciężej niż powinni, dostają troszkę mniej niż powinni. No i przyjeżdżali właśnie tam z Polski ludzie, którzy pracowali ze mną razem, no i przyjeżdżali tylko, tylko czasowo i bez papierów, także no musieli taką ciężką pracę wykonywać, jaka była i no często to było poniżej ich kwalifikacji czy możliwości, no czy tych zawodowych prac, które, które mieli w kraju i gdzie może byli na stanowiskach, czy mieli jakąś pozycję, a tutaj przyszła fizyczna, ciężka praca. No i często widziałem, że ta fizyczna praca nawet przerastała ich siły, fizyczne siły, nie tylko mentalne, bo, bo, bo obie są bardzo ważne. Trzeba mieć siłę fizyczną też, żeby, żeby podążyć no, za tym tempem tej, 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 no, tej, tej, no, niestety w pocie czoła pracy. I jeżeli człowiek jest przyciśnięty do muru i, i nie ma za bardzo wyboru, no niestety musi sobie z tym radzić i, i czy boli, czy nie boli, i czy fizycznie, czy psychicznie, czy to jest poniżej naszych możliwości, no i, i czujemy się poniżeni, i to jest budowa, czy to jest jakieś, jakaś praca taka, która no by się zdawała, że nigdy w życiu nie będziemy musieli wykonywać po, po, po osiągnięciu jakiegoś wykształcenia, czy, czy zrobienia doktoratu w Polsce. No okazuje się, że tutaj w, tam, w tamtych czasach do Stanów przyjeżdżali ci ludzie, no i niestety musieli, musieli tak ciężko pracować przez to, przez to takie przebicie dolara i, no i takie zmuszenie, żeby nie, nie wrócić do, do kraju, no inni to by nazwali z porażką, czyli bez pieniędzy, czyli no, no pracowali bardzo ciężko. No a ponieważ ja tu miałem wiele, wiele prac, więc tak, tak myślałem, że będzie ciekawie, jak wam powiem, no, które ja uważałem za poniżające. I, i zanim dojdziemy do tych poniżających prac, od razu chciałem zaznaczyć, że no, żadnej pracy się nie boję, także podejmowałem się bardzo wielu, wielu zawodów i wielu kierunków od, od, od najmłodszych lat, także w Polsce już w siódmej klasie szkoły podstawowej chodziłem w, w czasie wakacji na, na zbieranie pomidorów, czy, czy spryskiwałem pola rolnikom, czy robiłem takie no, ciężkie dosyć prace, jak zbieranie ogórków na przykład pod tymi plandekami w gorących warunkach i, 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 no i pracowałem też w szkole średniej, pracowałem na, na cmentarzu jako, jako ten pomocnik tam, bardzo <laughs> nosząc wapno i takie rzeczy. Także sprzątałem też mieszkania w Warszawie z, z kolegą. No, dorobiliśmy różne rzeczy. W Szwecji byłem przecież też, zmywałem naczynia. Także no, przyznaję się do, <laughs> do, do tych wszystkich moich <laughs> prac. Przyznaję się no, troszkę z dumą, bo, bo wiecie, większość z nich niestety no, nie uwłacza. I, i no, tak w sumie żadna praca w sumie nie uwłacza ani honoru, ani, ani tego człowieczeństwa, jak, jak drugi człowiek w tej pracy. I to nie zależy, co wykonujecie, i nie, nie zależy od tego, co robicie i jaki zawód, i czy jest poniżej, czy powyżej waszych kwalifikacji. Wiecie, to może być do zaakceptowania i to, i to można przerobić, jeżeli, jeżeli wasza godność no, nie jest albo zawyżona, zawyżona tak nienaturalnie, troszkę może za dużo o sobie myślicie, albo jeszcze gorzej, jak ktoś inny o was bardzo źle myśli i poniża was w tej pracy z jakiegoś powodu dobrego czy złego, ważnego czy nieważnego. No niestety na takie, na takie miejsce, na takie sytuacje jest bardzo ciężko się zgodzić i to jest no, bolesne i, i no, w moim wypadku nie do przyjęcia. I dlatego jeszcze raz podkreślę, że jeżeli chcecie mieć tą wolność od, no, od, od wpadki, czy, czy od, od bycia, od wpadki, czyli znaczy takiego zamknięcia się w jakimś, w jakiejś pracy, gdzie nie macie wyboru, gdzie, gdzie musicie no, zarobić na ten, na ten czynsz, czy, czy na te opłaty jakieś, a jak więcej zarabiacie, może jakiś dom spłacacie, no i nie macie wyboru i musicie pracować. I wtedy te poniżenia przyjmujecie z, z opuszczoną głową, no bo po prostu was nie stać, żeby, żeby zostawić taką pracę i to jest ta tragedia. To jest ta tragedia i dlatego polecam bardzo, nawet jak żyjecie skromnie i nie macie dużo pieniędzy, jest bardzo ważne, żeby jednak odłożyć troszeczkę i, i mieć taki zapas, żeby można było zrezygnować z pracy, jak już naprawdę, jak już naprawdę nie dajecie sobie rady, no bo psychicznie to, to może doprowadzić do, do ogromnych skut-, skutków takich no, długoterminowych, i, a, a czasami nawet i gorszych, bo, bo, no bo jednak w tych czasach samobójstwa też są powszechne i, to, i, i praca ma często, często z tym dużo, no, dużo do czynienia, bo, bo ludzie się nie potrafią przyznać, wiecie, przed rodziną, czy przed znajomymi, czy przed sobą samym i nie, nie radzą sobie, także no tak, tak polecam, jak, jak jesteście w stanie, wiecie, mieć takie małe zabezpieczenie finansowe, odłożyć za wszelką cenę, żeby, żeby nie bać się, że was wyrzucą albo że musicie odejść. A teraz o tych, o tych pracach no, uwłaczających. Takie, no, tak jak mówiłem, robiłem różne rzeczy tam w Polsce i no i tutaj w Stanach też. I pracowałem i w fabryce, i, i w rzeźni. No i taka jedna z prac, która by się wydawała, że, że wydawałaby się, że mogłaby być uwłaczająca. Wiecie, byłem doorman, czyli ten, co otwiera drzwi w, ludziom, którzy mieszkają w budynku, którzy mają dużo więcej pieniędzy od tego, co otwiera.
Ta praca wcale nie, nie, nie czułem się poniżony, ani nie czułem się niewygodnie z tą pracą, ani nie czułem żadnego takiego no, wywyższania się, chociaż był to bardzo duży budynek i tam była masa ludzi. Wiecie, raczej stosunki moje jako tego, tego otwierającego drzwi, pomagającego, podnoszącego, przynoszącego pocztę, czy tam walizki, czy wołającego taksówkę, była bardzo przyjemna. Była bardzo przyjemna i, no i była doceniana też przez tych ludzi. Muszę, muszę powiedzieć, że no, tymi napiwkami najbardziej doceniali, ale i dobrym słowem. I, i no, takie koleżeńskie, no nie, nie koleżeńskie może stosunki, ale, ale miałem bardzo fajne rozmowy z tymi ludźmi tam, tam w tym budynku i, i to było, i to było przyjemne doświadczenie, wiecie, otwierać drzwi ludziom. I co by się wydawało uwłaczającą pracą, nie było uwłaczającą pracą. Także uwłaczającą pracą było <clears throat> dla mnie, powiem wam, na dwóch stanowiskach, na, na, na górze i na dole, czyli na dole, kiedy wziąłem taką pracę tymczasową na, tylko na, na, na sobotę i niedzielę, gdzie pomagałem jako kelner w tym, w, to jest w Astoria, Queens, to w Nowym Jorku, w, przy weselach, wiecie, i przy tych bankietach takich. I przetrwałem tam tylko jeden wieczór. Tak czułem się poniżony przez tych ludzi, których obsługiwałem, że nie wiem, czy to było po prostu jednostkowa taka sytuacja, czy nie, ale absolutnie po prostu nie mogłem sobie pozwolić, żeby tak ktoś mnie traktował z, z takim poniżeniem i z takim, no, z takim podejściem do tego człowieka, który go obsługuje, że ten, ten, ten obsługiwany, no, no nie wiem, myślał, że jest panem świata, no nie wiem, to, to było, ciężko jest nawet wyrazić te, to uczucie tego właśnie no, niezadowolenia i tego psychicznej niewygody, tak, tego zdruzgotania, jak, jak człowiek może podchodzić do drugiego człowieka, który go obsługuje. I, i tam nie pracowałem <laughs> jeden wieczór, nie pamiętam, czy do końca przepracowałem nawet jeden wieczór i więcej już mi ta, moja tam noga nie, nie postała, chyba nawet <laughs> mi nie zapłacili za ten jeden dzień, bo nie, nie miałem, nie chciałem mieć z nimi nic wspólnego. Także to było takie naprawdę, no taką, spotkałem się właśnie z taką, z takim poniżającym traktowaniem i, i, bardzo, i bardzo to było nieprzyjemne uczucie. No, dzięki Bogu to była tylko taka praca dodatkowa, którą sobie chciałem dorobić i myślałem, że to będzie łatwo i przyjemnie, a się okazało, że to jest no, fizycznie łatwa, ale bardzo nieprzyjemna psychicznie i, i z tej niewygody no, musiałem tam szybciutko zrezygnować. A druga taka praca, której no, praktycznie nie miałem, ale miałem smak, to już taka pod krawatem i w, i w korporacji, wiecie, i, i wcale, i wcale nie było lepsze traktowanie niż to, niż to tam przy tych weselach czy przy tych bankietach, bo no akurat <clears throat> ja to doświadczyłem przez przypadek. Byłem, miałem cały dystrykt, prowadziłem bardzo dużo budynków w Manhattanie i miałem no, dużą odpowiedzialność. No i w większości byłem w terenie, no, miałem biuro i, i miałem bossową, która, do której się meldowałem. No i to wszystko działało bardzo dobrze. Ale co zauważyłem, jak, jak jej nie było i musiałem zrobić za nią raport fiskalny, To, to były comiesięczne takie, takie raporty, oni zdawali, no i ona była na urlopie, to, także ja zamiast niej poszedłem do tego, do tej korporacyjnego zebrania, żeby, żeby zdać te finansowe raporty i żeby posłuchać, co oni tam mówią, no i żeby zastosować wszystko, co trzeba w praktyce. No i tam zobaczyłem właśnie, jak, jak, jak ona i ci inni ludzie, no o stopień tylko wyżsi ode mnie, no ale to jest Piąta Avenue, to są ofisy, to są biura, no, no takie już eleganckie, to już taka naprawdę wysoka korporacja na, na wysokim poziomie. Ci wszyscy ludzie w tamtych czasach, a to były lata, no jeszcze tysiąc dziewięćset może dziewięćdziesiąty, może ósmy, siódmy, gdzieś w tamtym czasie, no oni wszyscy zarabiali dużo ponad sto tysięcy dolarów na rok, czyli to byli, były wysokie pensje i to byli dobrze ustawieni ludzie. No i co oni tam pozwalali sobie robić przez, przez tego, przez tego głównego dowodzącego naszego C E O, czy tam jak on by się nie nazywał, no po prostu rugał ich, rugał ich słowami takimi, że na budowie to by też nie bardzo przeszły. Tak poniżająco i, i, i takie, no bluzgał po prostu przekleństwami, jak komuś nie szło, no to jechał tak, że takiego chamstwa i takiej gruboskórności, czegoś takiego. Nie spodziewałem się, że może być w, w, w korporacji i że to może być za, za, za zamkniętymi drzwiami, ktoś może tak sobie jechać po ludziach na, na, na stanowisku, którzy są, no jakieś tam mają wykształcenie, jakieś tam mają pozycje wy, wyrobione i, i, i ten staż i tak dalej. Także jak zobaczyłem, co się dzieje, to, to ja wiedziałem, że w wypadku awansu nie utrzymałbym się na takiej pozycji i no i od, odszedłem stamtąd, jakiś rok później odszedłem do następnej, poszedłem do, do, do uniwersytetu w Columbia University, wziąłem pracę, ale to był taki, taki wykładnik, co, co jest możliwe właśnie, co jest możliwe, że w garniturze się chodzi, w krawacie i ładnie wszyscy pięknie, a za drzwiami bluzgają. No, no bluzgają, ale to jak, jak okropnie, jak, jakie to było okropne uczucie, ja nie mogłem się znaleźć tam, tam, tam za tym stołem okrągłym, bo to nie, to nie jest, ten poziom był nie do przyjęcia. Dobrze, że, że ja miałem dobre wyniki finansowe jako reprezentant tej mojej bossowej i nie było żadnych do mnie jakichś konkretnych tam słów, bo, bo chyba bym sobie nie dał rady z tym. Naprawdę, nie dałbym sobie chyba rady. No i mówię, ale to jest, trzeba mieć ten komfort finansowy. No i jak macie troszeczkę zabezpieczenia i nie musicie się obawiać o stratę pracy, to tak troszkę można bardziej wypiąć pierś do, do, do przodu i powiedzieć, że no ja sobie nie pozwolę na coś takiego. No a, a ci, co nie mają, to, to im mogą pluć w oczy. No i niestety oni powiedzą, że deszcz pada, no bo muszą mieć dzieci do szkoły wysłać i zapłacić jakieś tam za dom jakieś podatki, czy za jakiś samochód, czy, czy jakiś tam standard życia. I zamykają uszy po sobie i wiecie, oni to wszystko przyjmowali. Przyjmowali. I to nie mówię, że to jest nagminne i nie mówię, że wszędzie, może to był tylko jeden taki człowiek, jeden wypadek, który tak, tak gnoił drugich, bo często tak jest, jest jedna indywidualność. No ale potrafi złamać życie. Taki człowiek, który jest na wyższym stanowisku i wam daje tak popalić, no to niestety, no jak sobie z tym poradzić? Jak sobie z takim czymś poradzić? No, no nie ma innego wyjścia, trzeba szukać albo drugiej pracy, albo jeżeli można, to zrezygnować. E, tak jak mówię, ja znalazłem sobie inną pracę i to No nie było to głównie powodem, że taka ta korporacja była obrzydliwa na górze, tylko ogólnie tam kilka rzeczy się na to złożyło i, i odszedłem stamtąd dosyć szybko, ale tak, tak wspominam, znaczy dosyć szybko, tam przepracowałem ładnych parę lat, ale tak wspominam właśnie o tych pracach, że, że to niestety ta biała koszula i krawat to wcale nie znaczy, że jesteście jakoś tam traktowani lepiej niż tam na dole jako ten kelner, czy jako tam, czy jak coś robicie. No i tak jak mówię, można zmywać naczynia i, i czuć się z tym bardzo dobrze, a, a, a można mieć, być za biurkiem i w, i w, pięknym, w pięknych biurach i, i czuć się bardzo, bardzo niedobrze. No i tak tylko, no taki komentarz, bo to o tej emigracji i, i tak myślałem, że wspomnę tutaj, no, no wszystkich o tych trudnościach, nie tylko na dole, ale i na górze, jak się, jak się jest, jak się jest poza, poza krajem, no jak ta kultura jest inna i, i, no i ta kultura w korporacjach też potrafi być bardzo różna. To jest tylko jeden przykład, ja bym znalazł więcej, ale wystarczy na jedną pogadankę chyba, no i na dzisiaj w tym, w, no upalnie, bo zobaczcie, no gorąco mi praktycznie się pocę. Także kończę, kończę na tyle, wrzucę, żeby coś było przy sobocie. Tam gdzieś słyszałem dzięcioła z tyłu mi, mi, mi stuka, wiem, że wszyscy słuchają, co tam się dzieje z tyłu. U mnie zawsze jest wesoło na, na, na backyardzie, bo nie ludzie mówią, żeby to nie mówić ogród, tylko to po amerykańsku tak wam nazwę. No. No i, no i tyle. Miło było pogadać do was i, i znaleźć znowu sobie dzisiaj jakiś fajny temat, żeby, żeby o tej emigracji troszeczkę no, ponarzekać, czy nie ponarzekać. No w sumie nie narzekam, że jest źle, ale te złe strony trzeba też pokazać, no, że tu jest droga pod górę. To nie jest, to nie jest łatwy chleb, to nie jest łatwy chleb, nie był łatwy chleb. I, no i no jesteśmy tu troszkę inni za, za, tą, za tą wielką wodą. Zmieniamy się troszkę pod wpływem tych właśnie takich czynników, no, no przeróżnych kulturowych i korporacyjnych i, i wymogów i no tej samotności i tego, no, że trzeba pływać samemu, bo jak nie, to się utonie. Nie ma, nie ma za bardzo gdzie pójść, wiecie, jak się jest samemu z daleka od rodziny, od znajomych i od wszystkich i, i trzeba sobie nowe budować całe takie podstawy samemu, to, to czasami jest ciężko. No, jedni mają szczęście, drudzy nie, jedni mają zdrowie, drudzy nie. No i niektórym się to udaje, a niektórzy niestety no, nie tak bardzo. Nie osądzajcie tych, co wracają po cichu tak, albo nie mają za dużo pieniędzy, nie osądzajcie ich, że to nieudaczniki czy coś. Naprawdę to nie jest, to nie jest lekki chleb. No i tak troszkę ogólnie na, na siebie wzajemnie patrzmy troszkę tak z sercem i, i z miłością, bo to bardzo, bardzo, bardzo pomaga. No, życzę wszystkim no, najlepszego, co, co można. No i, i, nie, i żeby ta, ta polityka też, żeby was nie dzieliła, bo tam nie ma, nie ma o co się kłócić. Tak jak zawsze mówię, miejcie swoje poglądy, ale nie ze złością, ale ze zrozumieniem do drugiego człowieka. No, trzymajcie się, bardzo was serdecznie wszystkich pozdrawiam. No, kochani moi, na razie. Do następnego razu.